Dzień dobry. Cześć. Jak słyszycie, moje struny głosowe zostały totalnie nadwyrężone, więc zapraszam serdecznie na profil Lubelskiego Alarmu Smogowego facebookowy. Tam będą na bieżąco publikowane informacje, co dalej powinniśmy robić po tym haniebnym zachowaniu tak zwanych naszych przedstawicieli w samorządzie. Droga administracyjna to jedno, odsunięcie tych ludzi od decyzji to jest drugie. Z doświadczenia wiemy, że pierwsze służyć będzie i służy temu, żeby nie skazywali nas i was w procesach politycznych, a drugie, no, jedyną skuteczną formą od z górą 80 lat w naszym kraju jest, więc można przykładem sprzed 9 lat ogrodniczek podstawić taczki do ratusza, a można zrobić referendum, tudzież inne akcje, do których was serdecznie zapraszam, młodzi mieszkańcy Lublina, bo my już jesteśmy dziadkami. My to robiliśmy 45 lat temu i później, więc najwyższa pora na was. Naszą rolą jest doradzać i chronić. Chronić przed ustawianą odpowiedzialnością. Trzymajcie się, cześć.